Cześć! Dzisiaj powiem Ci, jak zacząć trenować na ergometrze. Jeżeli dopiero zaczynasz swoją przygodę z wiosłami lub wracasz po dłuższej przerwie, to ten film jest dla Ciebie. Zapraszam. No właśnie, jak wrócić do treningu po dłuższej przerwie, jak w ogóle zacząć trenować na ergometrze, to jest zawsze spory problem lub wyzwanie dla, dla tych, którzy jeszcze się z tym sprzętem nie obeznali. Na początek na pewno najważniejsze co to technika, czyli nauczyć się prawidłowej techniki wiosłowania lub też sobie ją przypomnieć. To zawsze jest dobre, dobry początek. Techniki nigdy za wiele. Tutaj na kanale już jest kilka filmów z ćwiczeniami, które pozwolą Wam budować dobre nawyki, dobry, dobre ruchy właśnie do, do wiosłowania. Także zapraszam do, do obejrzenia poprzednich filmów. Druga sprawa to jest cel treningowy. Cel treningowy jest ważny, ponieważ on pozwala Ci się dodatkowo zmotywować do pracy. Motywacja taka przy ustaleniu celu jest dużo bardziej, dużo większa niż jeżeli trenujesz sobie tak tylko, żeby potrenować. Niezależnie od tego, czy się chcesz odchudzać, czy robić coś zupełnie dla siebie, czy startować do zawodów, czy do dłuższych dystansów się chcesz przygotowywać, zawsze cel jest motywujący i prowadzi Cię w tym kierunku, w którym chcesz, w którym chcesz iść. Jeżeli chcesz się rozwijać ogólnie, nazwijmy to, robić trening ogólnorozwojowy, to Twoim celem może być przykładowo wiosłowanie średniego dystansu na określonym, na określonym tempie. Wtedy nie musisz się skupiać na, na szybkości, na jakichś super wynikach, po prostu żeby, żeby zrobić dobry, dobry odcinek. Jeżeli masz już opanowaną technikę i wyznaczony cel treningowy, to warto, zanim zaczniesz, zrobić sobie odcinek poglądowy. Jeżeli dopiero zaczynasz, może to być piętnaście dwadzieścia minut. Jeżeli jesteś bardziej zaawansowany, to może być od dwudziestu do czterdziestu minut. Taki odcinek y, swobodny, swobodnego wiosłowania, żeby sprawdzić się, w jakim, że tak powiem, jesteś stanie. Po zrobieniu takiego odcinka zapisać wyniki i dopiero na tej podstawie budować jakby kolejne kroki właśnie do tego celu, który sobie wyznaczyłeś. I też jeżeli już wiosłowałeś wcześniej, to warto, żebyś sobie ten wynik porównał z tym, co ostatnio osiągałeś właśnie przed jeszcze przerwą, żeby sprawdzić, jak, Jak Twój organizm w tym momencie się zachowuje. Pamiętaj, żeby zawsze zrobić to swobodnie, żebyś, żeby się nie podpalić, żeby ten pierwszy właśnie odcinkowy pomiar był taki miarodajny. Kolejna sprawa to jest właśnie plan treningowy. Plan, który pozwoli Ci osiągnąć swój cel, dzięki któremu będziesz monitorował też swój postęp, na którym będziesz widział, co robisz, czy idziesz w dobrą stronę, czy się rozwijasz i tak dalej. Ważne, żeby nie od razu rzucać się na, na dużą wodę. Lepiej właśnie małymi kroczkami zacząć. Jeżeli nigdy nie trenowałeś, zrób dwa, trzy treningi w tygodniu. Jeżeli trenowałeś wcześniej, to też zrób tych jednostek troszkę mniej lub zrób bardziej podzielone te treningi, żeby, żeby on jednak rozłożył się może troszkę dłużej w czasie, troszkę mniej intensywny był, ale żebyś, żeby ten organizm zaczął pracować na odpowiednich obrotach, żeby mięśnie się przyzwyczaiły znowu do treningu, żeby nie było jakichś niepotrzebnych kontuzji. Jeżeli chciałbyś taki plan stworzyć razem ze mną, to zapraszam Cię na moją stronę ergotrener kropka blog i do kontaktu ze mną właśnie. Bardzo chętnie Ci pomogę taki plan treningowy stworzyć, jeżeli nie masz w tym doświadczenia, i możemy razem fajnie, fajnie pracować. I piąta bardzo ważna rzecz to jest rozciąganie. Rozciąganie to jest podstawa po każdym treningu. Może to być trzy, pięć minut, dziesięć minut, ale po każdym treningu pamiętaj, że Twój mięsień jest zmęczony, a zmęczony mięsień to mięsień obkurczony, mięsień bolesny. Jeżeli nie będzie rozciągania, to te mięśnie właśnie zaczną boleć, zaczną yy, dokuczać. Jeżeli masz jakieś pytania, to chętnie na nie odpowiem. Napisz w komentarzu lub bezpośrednio do mnie. Jeżeli chciałbyś, żebym podjął jakiś temat tutaj na kanale, to również chętnie się tego podejmę. Również napisz tutaj w komentarzu. I do następnego treningu. Hej!